Mam powiedzieć szczerze, od wielu lat jeździmy po różnych klubach ze swingersów. Ja się tego nie wstydzę, każdy ma różne fetysze, z tym zawsze się chowałem, ale mówię, słuchaj, możesz spać powiedzmy z innymi facetami, ja ci na to pozwalam, bo to mnie kręci, na przykład trochę się tego wstydzę, ale byś pogadał z seksuologiem, to jest normalne.
Mm.
Wiesz, ile w naszej branży ludzi jeździ do swingers klubów?
Mm.
Tak samo również, również szalony reporter. Szalony reporter podawał mi kluby, do których mogę jeździć. On mi sam mówi, Denis, jedź sobie tam, bo tam jest zajebiście.
Mm.
Nie mogę mówić o tym głośno, ale jedź sobie tam. On sam nam wypromował. On sam nam wszystko pomógł.
Tak.
Ja mu opowiadałem, ziomek, ja mam taki fetysz, mnie to kręci. Kurwa, nie robię nikomu krzywdy. Wstyd mi przy tym, że, że mnie coś takiego kręci, ale tak już mam od, powiedzmy, siedemnastego, szesnastego roku życia i on nam kibicował.
Mm.
Denis, to jest normalne, to ja, możesz mi ufać, jestem twoim, wiesz, przyjacielem, możesz mi o tym mówić wszystko, ja mu wszystko opowiadałem, a teraz nagle, kurwa, mnie zlinczował, że jestem, że jak ja tak mogę robić, jak ja na to mogę patrzeć i tak dalej.
Jeszcze mówił, że na... Tak. Mm.
Ale zobaczył, że Sandra Mama może zrobić fajną atencję, fajne zasięgi, zarobić gruby hajs. I pewnie zarobi teraz gruby hajs, bo szalony jest teraz na głównym świeczniku na YouTube, robi największe zasięgi. I chciał teraz mnie i Sandrę zlinczować, nie?
I trzyma teraz się tej kwestii, że to jest ble. A tutaj jak u nas siedział, to naprawdę jeszcze mówił, dawaj, jedziecie na grubo, raz się żyje, zarobicie sobie, miejcie wyjebane.
I to jest ble. Dokładnie.
On też na wszystko ma wyjebane, robi sobie co chce.
Dokładnie. A że ja się... I słuchaj, i jeszcze ten człowiek jakiś, jakiś...
Naprawdę, takie były rozmowy.
I on później robi z nas najgorszych i on później, kurczę, mówi, że to jest chore, co my robimy i się z nas naśmiewa, że to jest dziwne.
No.
A sam co robi? A sam gdzie jeździ? Ja ci powiem tak, ja ci nie chcę psuć rodziny, bo nie jestem taki, ale przypomnij sobie, co mi nagrywałeś tu, jak robiliśmy yy, materiał, jak była Gala Prime w Toruniu.
Niektórzy to robią.
Przypomnij sobie mi, co ode mnie wtedy chciałeś, yy, żebym ci do kogo podesłał numer. Przypomnij sobie.
Mm.
Bo to, to, bo to, co ty robiłeś w swoim życiu, to jest kurwo. To, że płaciłeś hajs za papiery, które mam w całości, w całości, które mam, które płaciłeś dobre, dobre w sumie pieniądze temu facetowi, to ja je mam, nie? Więc kurwa nie chciej, żebym kurwa ci zepsuł życie do końca, chłopie. Zastanów się, co kurwa robisz. Przed chwilą ta dziewczyna, gdyby nie ja, to ona już by mogła się powiesić. Gdyby mnie straciła, by nam się nie użyło, ona straciła matkę, straciła rodzinę, rozumiesz to? Przez to, że jesteś jebanym atencjuszem, tak samo jak jej kurwa matka. Rozumiesz to? Chcieliście jej zniszczyć życie. Ona robi swoje, ona nie robi nikomu krzywdy, nikomu nie psuje życia, nie rozbija rodzin, nie, nie śpi z zajętymi facetami.
Nikomu.
Ona sobie robi content, mnie to kręci, ona nie ma z tym problemu, z tym co robi. Zarabia sobie pieniądze dla siebie. Nikogo nie krzywdzi, zrozum to, a zrobiliście, z... a jej matka przy, na wywiadzie u ciebie powiedziała, że jest arcykurwą.
I ty na to pozwoliłeś, nie?
A ty na to pozwoliłeś. Nawet nie raczyłeś powiedzieć, że taka sytuacja będzie miała miejsce. Nie zapytałeś się nas, jaka to jest prawda. Nie zapytałeś się, kim jest jej mama.
Mm.